Hej, cześć, siemano wszystkim, tutaj Narf, witam was ziomeczki w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Sheep Quest, czyli e, minigierkę, która polega na tym, że musimy kraść te owce e, i zanosić je do swoich zagród. O fuck, e, ten tutaj widzę, że poszedł po bandzie faktycznie, bo wziął ich tutaj kilka, nie wiem, nie mam na sobie, fuck. E, ogólnie jestem w drużynie żółtych i pewnie już wiecie, na czym to polega, bo już to kilkakrotnie, niejednokrotnie się e, na YouTubie pojawiało i nie mam tej owcy. E, ja w to jakoś zbytnio dobrze nie umiem grać, więc też e, wybaczcie, jeżeli bym tu w jakiś sposób lamił, w sumie w każdym odcinku tak mówię, ale taka jest prawda, ja tu jakoś e, bardzo dużo, jak się, a tak się je bierze, a okej, okej. Teraz szybko, teraz tutaj trzeba uciec tak, żeby, e, nie mam tej owcy, fuck, wzięli mi ją, no cóż, e, tak więc generalnie wiecie, na, co, na czym ta, ta minigierka polega. Mi się naprawdę wydaje, że jest super, e, więc sami możecie ocenić w komentarzu, e, jak tą minigierkę oceniacie i czy wam się również tak podoba, bo jak mi, bo mi się naprawdę e, bardzo podoba. Dobra, niosę, niosę teraz owcę, więc naprawdę jest świetnie. O, i mamy już dwa punkty i na, na razie przeważamy, więc jak najbardziej e, super nam idzie, mamy dwa punkty. A, I tak, prowadzimy naprawdę świetnie. Teraz tam są też dwie owce i widzę, że ci tutaj ziomeczki tutaj też naprawdę bronią. Zastanawiam się tylko, jak oni tak e, z dystansu uderzają, znaczy może nie z dystansu, po prostu jestem słaby w P V P. Ogólnie również bardzo bym chciał, bardzo, ale to naprawdę bardzo bym chciał wam podziękować za pół tysiąca widzów na moim kanale. To jest naprawdę mega ogromną liczbą i nie spodziewajcie się, że w tak szybkim czasie uda nam się e, taką liczbę wbić. I teraz mogą sobie, <laughs> możecie sobie pomyśleć, e, tam tak zmyśla, to kurczę, jakby mu zależało, to by faktycznie jakiś filmik zrobił czy coś. E, ja wam powiem tak, ja na razie e, nie mam pomysłu w ogóle na jakiś tego typu filmik. Oczywiście e, zrobię kiedyś takiego specjala, gdzie faktycznie e, coś tam ciekawego możemy zdziałać razem, ale na ten czas jeszcze nie planuję czegoś takiego, po prostu, e, no kiedyś coś takiego będzie, na pewno to wam obiecuję, ale jeszcze nie teraz, ale e, możecie się tego spodziewać już w sumie za niedługo, ponieważ e, ta, w ogóle ta aktywność na kanale jest tak niesamowicie duża, za co wam naprawdę e, chcę niesamowicie podziękować, ponieważ E, ponieważ te lajki, w ogóle komentarze, wyświetlenia, tak dużo tego tu wszystkiego jest i naprawdę niesamowicie wam za to dziękuję. Więc teraz jak widzicie jest pięć, za pięć sekund będzie owca i mam nadzieję, że uda nam się ją tutaj zabrać, tego tutaj, e, go, dobra, on uciekł, więc jak najbardziej super. O fuck, wzięli ją. Dobra, uciekamy. I jak teraz widzicie, może, nie, może niekoniecznie widzicie, ale e, ci co tutaj grają, bo, bo podejrzewam, że o fuck, wzięli ją. Dobra, trzeba go tutaj szybko zabić. No wejdź tam. E, trzeba tutaj, jak, jak się ma tą owcę w ogóle na sobie, to się w ogóle nie biega i to jest niestety, może, niestety, niestety jest to uciążliwe, ale jest to, no fuck, zabili mnie. Nie, bierzcie te owce, <laughs> bierzcie je tutaj, chrońcie czy coś. E, no i jak teraz, dokończąc ten wątek o tym, że właśnie się wolniej biega, jak się ma tą owcę, to jest to fajnie, Może właśnie fajnie zrobione, ponieważ to takie bardziej realistyczne, prawda? Więc generalnie e, jak najbardziej fajnie to wszystko tu jest zrobione. O, tutaj teraz tego e, ziomeczka udało nam się, tą owcę udało nam się wziąć i e, biegnie za nami, ale na szczęście udało nam się tą owcę tutaj do zagrody bezpiecznie zaprowadzić i tutaj już ty chyba padasz, bo o, jeszcze tylko teraz, jeszcze tylko ty, o fuck, dobra. E, ogólnie są tu, jest tutaj wiele klas, co naprawdę też jest bardzo fajne, e, bo nie, nie ogranicza się tylko do jednej klasy e, właśnie z tą bronią, z siekierką. Jest jeszcze podobna klas, podobno klasa z tym, że a, mamy możliwość mienia, miecz, mie, miecza, <laughs> co? E, bierzemy obydwie ich. Widzicie, jak teraz wolno biegam? No, e, to jest niestety dość teraz ciężkie, bo już tu mnie gonią i nie wiem, mam te dwie owce dalej na sobie. Fuck, szybko zapr... Nie, ona tu zabija je. O ty pało, nie, ja je sam teraz biję, nie, fuck, zostawcie <laughs> nasze owce, zostawcie nasze owce. No nie, nie, dobra, trzeba tam dalej chronić, ale ty musisz już tu paść, nie masz naprawdę wyjścia. Ja mam tak mało H P. Jak widać, mini gra jest bardzo krótka, ponieważ zostało trzynaście sekund, no niecałe i niestety chyba już nie wygramy, bo e, mają trzy, trzy owce mają przewagi, e, drużyna zielonych, więc no niestety nie damy chyba rady już teraz wygrać. I właśnie w tym momencie się minigierka e, kończy, właśnie teraz. I myślę, że zobaczymy się na jeszcze jednej arenie, bo minigierka jest naprawdę świetna i zobaczymy się na kolejnej arenie. Okej, tak więc jesteśmy już na kolejnej arenie, niestety tej samej, ale, ale no nie udało mi się załapać niestety na inną, no ale cóż, e, tutaj trzeba teraz te owce szybko wziąć. Tutaj widzę, że e, koleś faktycznie poszedł po bandzie, bo e, tyle tych owiec wziął, ojej, ja nie, już nie mam, nie, już nie mam żadnej, miałem ich e, trochę, sporo nawet. E, no i dobra, widzę, że, widzę, że teraz tutaj trzeba tych ziomeczków tutaj zabić, ich tu jest naprawdę e, dużo. I bierzemy jeszcze szybko tą i biegniemy do zagrody. Ponownie jesteśmy żółtą, żółtym, e, z żółtej drużynie jestem i teraz trzymam te dwie. Tak, mamy dwie, więc e, przeważamy, co mnie teraz e, bardzo cieszy i mamy... O fuck, to jest jakiś koleś, ale e, niestety, no, na, na szczęście udało nam się go zabić. I wybaczcie też, jak mi się dzisiaj tak język pląta, bo to jest masakra. E, nie chciałem, e, znaczy nie chciałem was tak zostawić bez materiału na środę, a jak wiadomo, znaczy no wiadomo, jak wiadomo, e, staram się, by te materiały faktycznie pojawiały się co poniedziałek i środę o godzinie szesnastej oraz, oraz właśnie w sobotę o jedenastej. Teraz tego szybko tu trzeba zabić, ale chyba, chyba niestety sobie padniemy, chociaż może uda nam się go z-, no nie. Prawdę. Dobra, niestety tutaj nie wiem czemu oni, nie wiem co oni tutaj robią, nie, nie wiem czemu w ogóle oni tutaj nie bronią tych naszych owiec. Dobra, już jest Remek, ale zastanawiam się właśnie, dlaczego oni nie bronią tych owiec. Oni tu na, naprawdę powinni faktycznie bronić. <laughs> No w sumie mogę, mogę, też, mogę też ja bronić i chyba tak właśnie zrobimy, że zamiast kraść te owce, faktycznie będziemy je tutaj bronili, ponieważ no cały czas ktoś tutaj dochodzi do naszej bazy i no o, tam widzę, że bronią faktycznie. No i po prostu te owce nam cały czas kradną. Tutaj tego Michaela trzeba byłoby zabić, bo on tu nam niestety stoi na drodze do przechwycenia tych owiec. E, o fuck. Jeszcze teraz tylko jego i będzie naprawdę świetnie. O fuck, ile ich tu jest, tych ludzi, what? O, nice. Świetnie, świetnie, biegnijmy.
Biegnijmy, no nie mogę biec, szybko, dobra. Teraz może się uda, może się uda i e, chyba już się uda, już chyba większych problemów tu nie będziemy mieli. I tak, mamy cztery owce, więc jak najbardziej e, pięknie nam to teraz tu wyszło ten, ten e, atak, <laughs> może tak powiedzieć. Cały czas coś wchodzi do naszej bazy, co mnie szczerze denerwuje, to miałem w sumie ich bronić, prawda? A, a nie... E, właśnie cały czas atakować, prawda? Ale najgorsze jest to, że jak ja chcę zabić jakiegoś gościa, to przy okazji też bije, bije te owce, no i nie wiem, czemu nasz bije owce, ale dobra, nevermind. Nie, wzięli mi ją, o wy kubki jedne, ja wam dam, ja wam dam, wy pierońskie hachary. E, pięknie i biegnijmy, e, biegnijmy, <laughs> biegnijmy szybko, dobra. Więc tutaj już nie mamy większych problemów i mam nadzieję, że tym razem uda nam się tą rundę faktycznie wygrać. Mamy tu bardzo dużą przewagę, co mnie szczerze cieszy, bo mamy tutaj też dość duży, dobry team. E, no i mamy te osiem owiec, co jest naprawdę super, już dziewięć naprawdę, więc tutaj chyba większych problemów do zwycięstwa byśmy nie mieli, prawda? Bo naprawdę świetnie nam idzie, mam dobrą drużynę, więc to jest jak najbardziej spoko. Dobra, więc następna owca będzie za niecałe dziesięć sekund i tutaj widzę, że już się tutaj wszyscy na te owce pchają, że tak to ujmę. I trzy sekundy zostały i teraz tylko tego tutaj zabić, teraz tylko tutaj zabić, nice. E, dobra, teraz tylko szybko. Fuck, źle, źle użyłem tej siekierki, ale de- czemu mi się ciągle ten sprint buguje? Mnie to szczerze denerwuje, bo... O, fuck, dobra. Nie wiem, czy mam tą owcę, czy... O, nie mam. Fuck, szybko muszę ją tutaj wziąć. Dobra, teraz już raczej tą owcę będziemy mieli. Pięknie, naprawdę super nam idzie. trzydzieści sekund zostało do, do zakończenia tej areny, e, więc jak najbardziej jest świetnie. E, no i naprawdę cudownie nam tutaj idzie. E, no i generalnie tu już jest wygrana arena, więc chyba zobaczymy się w lobby, no bo e, co wam tu jeszcze mogę powiedzieć, wszystko o tej minigierce wiecie, wszystko wam powiedziałem, więc zobaczymy się już za chwilę. Więc to na tyle, ziomeczki, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, że dotrwaliście do tego końca, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i na razie.